Witajcie moje drogie panie i drodzy panowie. Dzisiaj taki odcinek troszkę nietypowy. Maseczka napinająco, odmładzająca, troszkę ujędniająca, oczyszczająca, właściwie wszystkiego po trochu. Postanowiłam podzielić się z Wami moim przepisem, ponieważ świetnie sprawdza się zarówno na mojej cerze, jak i na cerze Andrzejka. I tak fajnie napina i no jest taka później skóra po niej bardzo przyjemna. Co dodaję? Głównym składnikiem tej mojej maseczki jest żelatyna. Zwykła sklepowa żelatyna wieprzowa lub wołowa. Potrzebna nam jest z tego względu, że to jest właśnie składnik, który ma dużo kolagenu. Można użyć też białka kurzego, no ale nie zawsze mamy co zrobić z tym jajeczkiem później i no szkoda wyrzucić, no trzeba by było zaraz zrobić sobie jakąś jajecznicę i nie zawsze wykorzystamy całe. Chociaż można właściwie użyć białko, a później zrobić sobie drugą maseczkę z żółtka, ale to może innym razem zrobimy taki eksperyment. Dzisiaj robimy z żelatyny. Tak, ja tak robię troszkę po łyżeczce, bo właściwie dużo składników nie będę używać, tylko tak po troszku. I zalewamy ją gorącą wodą, żeby nam się troszkę rozpuściła. Najlepiej by było, gdyby można było poczekać troszkę, żeby nie była gorąca, ale miałam zimną miseczkę, więc myślę, że nic się nie stanie, jeżeli dam dalsze składniki. Chodzi o witaminę C, którą będę dodawać, ponieważ witamina C nie powinna być mieszana z wodą o temperaturze wyższą niż 40 stopni, ponieważ traci swoje właściwości. Także stwierdziłam, że muszę troszkę odczekać, ale niedługo i a w międzyczasie się rozpuści. Żelatyna ma dużo kolagenu, aminokwasów, dodatkowych jakichś związków chemicznych, które świetnie wpływają na naszą cerę. Dodatkowo można żelatynę pić na stawy.
Ona uzupełnia właśnie braki kolagenowe w chrząstkach stawów i dobrze jest na przykład wypić sobie, wieczorem sobie zrobić taki napój, tak 1/4 szklanka wody, łyżeczka lub dwie, oczywiście ciepłej, rozpuścić tę żelatynę i wypić sobie rano taki napój. Można dodać miodu, można dodać cytryny i na czczo najlepiej, ponieważ nie dość, że będzie nam uzupełniała braki kolagenowe w chrząstkach stawowych, to jeszcze będzie wyściełała nam ładnie błony śluzowe żołądka i układu pokarmowego. Także jest i na stawy, i na żołądek bardzo dobra. No, już się prawie rozpuściła. Kolagen dobrze się komponuje z witaminą C. Ja mam tu taką w proszku. A jeżeli nie macie takiej w proszku, to może być cytrynka. Też sobie tam łyżeczkę można cytrynki dać. Ja akurat mam witaminę C, więc nie muszę jej dodawać. Ten filmik taki kosmetyczny robię pierwszy raz, więc może być troszkę nieudolnie. Zrobiłam sobie też wyciąg z goździków w słoiczku, żeby się ładnie zaparzyło. I też będę dodawać do tego mojego eksperymenta. Mam też retinol, ale ten retinol to tylko Wam chciałam pokazać jako jeden ze składników, które bardzo ładnie wpływają na odmładzanie skóry. Można go dodać też zamiast witaminy C, albo żeby wzmocnić witaminę C. No, to jest właściwie witamina A, nie C. I jest to witamina, która rozpuszcza się w tłuszczach. Natomiast witamina C rozpuszcza się w wodzie. Goździki na par. Cynamon, jeżeli nie macie, to może być przyprawa korzenna. Mi się właśnie akurat skończył, więc dodaję przyprawy korzennej. Tak nie za dużo, troszeczkę. Wszystkiego po troszeczku. Soda oczyszczona, która też ma właściwości bakteriobójcze, wygładzające i też fajnie działa na cerę. Kurkuma.
Muszę sobie to odkładać, bo się tutaj taki bałagan od razu robi. Co już dałam, a czego jeszcze nie. Kurkuma też ma właściwości odmładzające, przeciwzapalne. Znana od wieków w krajach indyjskich jako właśnie środek odmładzający. Dałam już tej witaminki C? Nie wiem, <laughs> chyba nie. Witaminka C. O, już mi troszeczkę mało, nie chcę się nabrać. Można też dodać kwasu octu jabłkowego, jak ktoś by chciał. Teraz mi się to troszkę powinno spienić, ponieważ reakcja jest sody z kwasem cytrynowym. Troszkę mi się spienia. Dodamy sobie naszego wyciągu z goździków. Można dać też całe goździki do tej pierwszej warstwy, która jest na początku, czyli woda z żelatyną i troszkę miodu. Miód ma też właściwości przeciwzapalne, odkażające, odmładzające, rozjaśniające. Wszystkie te składniki, które tutaj Wam pokazałam, mają takie właściwości odmładzająco, wybielające, napinające, ponieważ tą maseczkę jak nałożycie, świetny jest właśnie pędzelek do farbowania włosów, do nakładania na twarz. Bardzo go lubię i głównie jego wykorzystuję i daję jeszcze tylko troszkę kawy. Kawy albo kakao. Kawa też ma takie właściwości troszkę odmładzające, więc też lubię ją dodać i to jest taki zestaw całościowy. Daję kawę rozpuszczalną. Jeżeli nie macie kawy rozpuszczalnej, to zrobić napar, mocny napar z kawy zwykłej i też można dodać. I taką papeczkę, to nawet nie jest gęste, więc trzeba uważać. Można sobie zrobić troszeczkę gęściejsze, jak ktoś woli, albo odczekać, jak zacznie tężeć.
I nakładamy na twarz i czekamy do wyschnięcia. Ja dam sobie jeszcze troszkę tego retinolu. Jak szaleć, to szaleć. Parę kropelek. Retinol używam codziennie, ten w serum. Bardzo mi się poprawiła po nim cera. Zresztą chyba też zauważyliście, ponieważ mam sporo komentarzy od Was, że mam ładną cerę, więc to jest zasługa właśnie tego retinolu. To jest oczywiście witamina A, jak już mówiłam. I retinol może troszkę wysuszać. Trzeba go umieć tak... Na początku już mówiłam chyba kiedyś, że potrzebuje czasu, że to nie jest taka szybka kuracja. No ja już go stosuję drugi miesiąc i widzę, że cera mi się bardzo poprawiła i na niego daję olejek arganowy, ale może być też zwykła oliwa z oliwek, jakiś tłuszcz roślinny, olej kokosowy. Ponieważ retinol potrafi wysuszyć troszkę cerę, więc trzeba uważać, żeby nie zrobiła się taka rybia łuska, jak ja to nazywam. No i tak jak mówiłam, taką papkę nakładamy sobie na buzię. Trzymamy do zaschnięcia. Ona Was tak napnie, ponieważ żelatyna ma właściwości ściągające. I no później myjemy. Jak Wam zostanie, to można wziąć troszkę folii. Teraz jest troszkę za rzadka, ale robimy takie płatki z niej w kształcie oka i zawijamy delikatnie, tak żeby się nie rozpłynęła po bokach. Jeżeli będzie gęściejsza, to ona się nie rozpłynie, po prostu taki kleks Wam się zrobi. I do zamrażalnika. I później macie już gotowe takie płatki. Ja Wam pokażę jeden, który mam. Trochę się tłucze, ale no niestety muszę to oderwać. To już są moje płatki. One już mają swój czas, dość już są trochę stare i one tak się zeschły troszkę, ale jak je namoczycie w wodzie i rozprowadzicie po twarzy, to macie gotową maseczkę, która też będzie Was ściągać i napinać Wam cerę.
Tak wygląda po wyjęciu z zamrażalnika. Jeszcze sobie zrobiłam też, można w kostkach na lód. Też tak, no nie wygląda to zbyt efektownie, bo się troszeczkę rozchlapały te łódeczki, jak wkładałam, ale też można mieć kostki i można to jako takie kostki lodu, jak na przykład macie zmęczone oczy, poranną opuchliznę na twarzy, to można sobie takimi kostkami również przejechać buzię i od razu jest jakaś ulga, bo to jest zimne oczywiście i troszkę nam pomoże na takie opuchnięte oczy. Takie maseczki do zamrażania można robić właściwie z wszystkiego, co macie. No tylko żeby było coś wodnistego, żeby mogło się zamrozić. Albo byłaby to woda, albo coś żelatynowego. I położyć takiej maseczki, wklepać sobie albo dobry krem, albo jakiś olejek do twarzy. Ja ostatnio jestem zwolenniczką olejów. Serum właśnie tego typu kupuję. Mam ich dość sporo. Teraz poluję na koenzym Q10, ale niestety nie ma go teraz w moim sklepie. Czekam na dostawę. To chyba wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że pomoże Wam taka maseczka, że będziecie się czuły dobrze, że cera Wam się poprawi. I chciałam tylko jeszcze dodać, że wykonajcie sobie próby uczuleniowe, żeby Was nie podrażniło. Szczególnie soda może wysuszać, więc uwaga na cerę wrażliwą i suchą. No i życzę Wam miłych zabiegów pielęgnacyjnych. Pozdrawiam serdecznie i do następnej lekcji kosmetycznej. Trzymajcie się cieplutko.